I'm sorry, Miss Jackson.
Siema, siema, z tej strony Adasis. Witajcie w ciągu dalszych e, wiedźmińskich przygód. Już jest drugi odcinek. Jezus, nie, mi się to z Makłowicza od razu przypomniało. Witajcie w mojej kuchni. Ach. No, nagramy dzisiaj sobie Wiedźminka ładnie. Miałem grać Mafię, ale jakoś nie było weny. A Wiedźmin jest w miarę prostą gierką, wystarczy sobie po...
Czego się dowiedzieliście?
Kiedy zeszliśmy, bandyci przeszukiwali laboratorium. Mag wykorzystał moc kręgu żywiołów do stworzenia magicznej bariery.
Dżuma, syfilis, Franca i Trąd, jesteście jak dzieci! Dlaczego nie powiedzieliście mi o kręgu?
Triss, dziecinko, myśleliśmy, że to nic ważnego.
Jeśli ten mag dostroił się do kręgu, będzie mógł stworzyć stabilny portal, następnie przenieść się razem z całym waszym sprzętem w dowolne miejsce na kontynencie.
Popełniliśmy błąd. Wybacz nam, ale sama mówiłaś, że ten mag jest niegroźny.
Mówiłam, że go nie znam. Uważam, że w tej sytuacji powinniśmy przede wszystkim spróbować ochronić laboratorium.
Znowu panikujesz, Merigold. Poza tym wiemy, jak bardzo chciałabyś zobaczyć wiedźmińskie tajemnice.
Vesemirze, jeśli ten dureń się nie zamknie, nie ręczę za siebie.
Dość tego! Lambert, przestań mówić do Triss po nazwisku i okaż choć odrobinę szacunku. Triss, nie gniewaj się, ale jeśli teraz pobiegniemy do laboratorium, będziemy odcięci. Znamy się na wojaczce.
Może się rozdzielimy.
Geralt ma rację, powinniśmy się rozdzielić. Trzeba zabić przerazę i nie dopuścić, by okradziono laboratorium. Kto gdzie idzie?
Idę na dół. Tylko ja mogę się przebić przez blokadę.
Vesemirze?
Ktoś musi się zająć przerazą i Savollą. Zostaję. A ty, Geralt, co zamierzasz? To ważna decyzja. Oboje możemy potrzebować twojej pomocy.
Hmm. Teraz trudna decyzja i Triss laboratorium czy Vesemira. No to teraz wolę iść do laboratorium czy zrobić... No trudna decyzja, no nie powiem, że nie.
Hmm. Wolę Vesemira czy wolę Triss? Ogólnie chciałem mieć bardziej ścisłą relację, relację z Triss. Powiem, że w trójce można mieć z, z dwoma być naraz, albo z jedną i wybrać którą z tych. Ale ja biorę Triss, od samego początku będę wybierał. Hmm.
Idę z Triss. Laboratorium jest ważniejsze.
Ja też.
Zatem postanowione. Eskel i Lambert zostaną ze mną.
Uwaga! Savolla aktywował zaklęcie, zaraz coś się wydarzy.
Czujecie? Ziemia drży.
Zaraz się przebiją.
Uważajcie.
Musimy chronić laboratorium.
No chyba to było zła decyzja pójść do laboratorium i walczyć z, z, z przerazą. Z przerazą.
Za chwilę czeka nas ciężka walka. Mam dla ciebie eliksir. Wiedźmini nazywają go puszczyk. Regeneruje wytrzymałość. Bardzo przydatny w walce z magiem.
Dzięki. Ruszajmy.
Okej, dzięki, dzięki. Sobie czekaj. Tylko. Eliksir. Puszczyk. Dobra, biorę puszczyk. No znowu oni, Jezus, ile ich.
Nie pozwolę wam pokrzyżować planów mojego mistrza. Zaraz przyzwę potężnego demona, który wypruje z was flaki.
Blefuje. Jest wyczerpany po teleportacji. Mocy starczy mu najwyżej na magiczne światełka.
Idź. Zajmiemy się nim i dołączymy do ciebie, zanim rozproszysz barierę.
Nie doceniła mnie. Teraz energia moich ludzi mnie wzmocni. Broń się, kurwo!
Wybiła twoja ostatnia godzina!
Lepiej to zatrzymać. Zatrzymamy sobie. Tak ładnie, o.
Nikt nie podskakuje salamandrze! Nikt!
Salamandra.
Broń się, kurwo! Wybiła twoja ostatnia godzina!
Ładnie. A, to wyjął się. Sześć osób to Ładnie.
Godzina!
A, to wyjął się. Sześć osób to
Siekierę.
Nikt nie podskakuje salamandrze! Nikt! Wybiła twoja ostatnia godzina!
Siła się zabije.
Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Tak. Jeśli to były tylko magiczne światełka, to wolę nie wiedzieć, co zrobi naprawdę potężny czarodziej.
Chciałem pomóc, ale nie mogłem się przedostać przez ten dziwny krąg.
Ważne, że Savolla gryzie ziemię.
Musimy pomóc pani Triss w laboratorium.
Tak, ruszajmy.
Lol, to jest z dwóch do Słyszeliście lol? Tutaj materiał tej gry
Plądrują laboratorium. Ten drugi mag jest... Ach, nie doceniłam go. Śpiesz się!
Śpiesz się? Nie mogę iść na górę, się może. Mogę się Trochę się. Jeszcze coś zrobić. Jeszcze. No to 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 to
Znalazłem. Teraz mamy już wszystko.
Magister, zajmij się tymi wiedźminami.
Podobno wiedźmini odbijają pociski w locie. Sprawdźmy.
Leo, stój!
Wiedziałem, że z tym odbijaniem pocisków to bójda.
Co się stało?
Ma strzaskane żebra i przebite płuco. Umiera.
Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego. Trzymaj się, Leo. Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć!
Vesemirze, Leo nie żyje.
Jak to się stało?
Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem.
Nie obwiniaj się, Geralt. Wszyscy jesteśmy tak samo winni. Triss ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej.
Na górze jest już bezpiecznie?
Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki, ale zajmiemy się nimi później. Wyglądasz na zmęczonego. Odpocznij. Stanę na straży i zajmę się Leo.
O. Polepszyć różne rzeczy. Tylko do wyczukowania. O. Jeszcze jakieś punkty to, to jest. Uch. Wrażenie dwadzieścia pięć, unik minus pięćdziesiąt. Tutaj. Jeszcze jeden punkt.
Dobra.
Brakuje tylko maga, który by to obsłużył. Mchy i trawy. Od samego zapachu kręci się w głowie.
Kiedy spałeś, był tu Eskel. Triss nadal jest nieprzytomna, ale jej stan jest stabilny.
Całe szczęście.
Podjąłem decyzję, wilku. Opuszczamy Kaer Morhen. Nic już nas tutaj nie trzyma.
Rozumiem.
Zanim wyjedziemy, trzeba pochować Leo i poczekać, aż Triss dojdzie do siebie.
Bandyci.
Tak, trzeba się z nimi rozprawić. Powinniśmy też sporządzić eliksir leczniczy dla Triss. Trudno będzie znaleźć składniki, tutaj nie zostało nic pożytecznego.
Zajmę się tym. Jak mam wykonać eliksir?
Lambert da ci recepturę i powie, gdzie szukać składników. Teraz opiekuje się naszą dzielną czarodziejką.
Lambert? Myślałem, że jej nie lubi.
Chyba ma wyrzuty sumienia. Zapewniam cię, że kiedy Triss otworzy oczy, pierwsze co usłyszy to coś w stylu: wreszcie się obudziłaś, Marigold. Lambert już taki jest. Bierzmy się do roboty. Przyjdź do mnie potem, to nauczę cię pozyskiwania składników z potworów. Będę w głównej sali.
Dobrze.
Dobrze. Dobra. A to skończymy. Na razie.